Łukasz Załuska, dzień dobry Łukasz, miło Cię widzieć.
Cześć, również, fajnie.
Ważna rzecz, ważna szansa i można powiedzieć, kolejny raz możesz coś zapisać w historii Gromdy.
Nie no tak, wiesz, tak jak mówiłem, że e, przyszedłem do Gromdy przeżyć przygodę, okazuje się, że się ocieram o walkę o pas, także e, zrobię wszystko, także możecie liczyć na bardzo dobrą walkę, bo ja zrobię wszystko, żeby to wygrać. A Niedźwiedź też jest dobrym zawodnikiem, zapewne nie odpuści, nie?
Spodziewałem się, że będziesz jednak stawiał gdzieś na karierę bokserską, że ta pięściarska droga to, to jest jakiś cel, ale powrót do Gromdy to co? To jest wymuszona sytuacja. Jak to w ogóle wygląda z twojej perspektywy?
Nie, to jest, wiesz, jak ja wygrałem ten oto letnią edycję, e, miałem zapisane w kontrakcie, że mam walkę eliminator do pasa, Mariusz zawsze dotrzymuje słowa, nigdy mi się nie zdarzyło, nie dotrzymał słowa, no i tak się stało, mam walkę eliminator do pasa. E, kariera bokserska jest taka, że tam dostaję bardzo mocnych przeciwników, mm, z tym, że ostatnia walka, jestem oszukany, czuję się oszukany, czekam na rewanż i tyle, tylko że tam wtedy już nie będzie mm, w tym rewanżu, wiesz, rozstrzygnięcia na punkty, bo się nie dam oszukać kolejny raz, tylko będzie ciężki knockout, nie?
Miło słyszeć, ale na ile ci ta walka zbudowała teraz do tego startu tutaj? Jakieś większe doświadczenie, jeśli chodzi o pewność siebie, bo jednak występ, duża publiczność, tak jak byliśmy ostatnio na, na wydarzeniu, jakieś punkty z tego tytułu zebrałeś do tego, żeby dzisiaj, żeby jutro rozstrzygnąć walkę na swoją korzyść?
Słuchaj, no na pewno, no wiesz, no, dostałem chłopaka, który ma siedemdziesiąt walk, walk amatorskich, szósta jego zawodowa, a moja druga zawodowa zero amatorskich. Dostaję takiego chłopaka, słuchaj, robię z nim równą walkę, wygrywam, zostaję oszukany. E, także wiesz, e, robię sześć rund. E, także na i wcale tam nie brakowało tlenu, tylko że jeszcze mógłbym zrobić jedną czy dwie bez problemu. Także na pewno mnie zbudowała, na pewno dała mi tutaj jakiejś, wiesz, takiej pewności siebie. E, no jeszcze to się okaże jutro, bo to też nie ma co za dużo mówić przed walką, ale, ale, ale tak, w głowie zbudowała i dała pewność siebie, nie?
Twój rywal nie wydaje się być, troszkę może gdzieś tam widać było, że, że jest to napięcie przedwalkowe, ale wydawał się być pewny siebie.
Nie, no ja jestem przecież Niedźwiedź to jest mocny zawodnik, nie? Także e, liczę.
Ma doświadczenie też.
No tak, no przecież to wiesz, nie wiem, czy on na pierwszej edycji był, bo teraz nie pamiętam, no ale też parę tych walk ma, nie?
Jak oceniasz swoje przygotowania teraz do tej Gromdy? W tej chwili jak wyglądały cały czas w Arachionie Olsztyn?
W Arachionie Olsztyn plus teraz mieszam te treningi, o, jeżdżę do Gdańska do trenera Rafała Kałużnego.
Czyli do Gdańska, tak?
Eee, do Gdańska, tak, tam trenuję, tam boksuję, tam sparuję.
No ale głównie w Warach Janoszów z, z Pawłem Derlaczem. E, co, przygotowania bardzo dobre, z tego względu, że się osiem tygodni, osiem dziewięć tygodni przygotowywałem pod Wasyla, e, bo z Wasylem miałem mieć eliminator do pasa, z tym, że Wasyl mi tydzień temu wypadł z no wiadomo względów, Wasyl Ukrainiec, także tam musi pomagać swoim. E, no a tu ze mną była decyzja taka, że losujemy, no i co trafimy, to, to, to będzie.
Ten puzzle jest dla ciebie ważny, ta perspektywa zdobycia pasa, jeśli jutro wygrałbyś walkę.
Bardzo, bardzo, bardzo. Na tą chwilę jest bardzo ważny, także odstawiam wszystko, tylko żeby to zdobyć, nie?
To w takim razie tak, trzymam kciuki za dobrą walkę, za dobrą postawę, to nawet wiem, że zawsze dasz dobrą walkę i nie będzie tutaj najmniejszego problemu i oby się nikomu nic nie stało.
Nie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Łukasz Brodacz.